W poranku T V P Info czas na prognozę pogody. Magdalena Pecka, kłaniam się i zapraszam. Dziś w kraju może pojawić się sporo chmur, ale o poranku oczywiście będziemy również dostrzegać trochę przejaśnień i chwil ze słońcem. Sprawdźmy nasze mapy pogodowe. Jak widzimy, w Polsce centralnej, na Mazowszu, po Lubelszczyznę, tutaj na ogół zachmurzenie małe. W pozostałych miejscach jeszcze przed południem może zaskoczyć nas słaby i przelotny deszcz. Na pogodę w naszym kraju wpływa układ niskiego ciśnienia. Towarzyszy mu front atmosferyczny, który nasuwa chmury na obszar naszego kraju. Około godziny dziesiątej na termometrach od szesnastu do osiemnastu stopni, wiatr na ogół słaby i umiarkowany. W drugiej części dnia nadal niewiele słońca, więcej w kraju będziemy odnotowywać w Polsce centralnej i wschodniej. W pozostałych miejscach zachmurzenie umiarkowane lub duże z przejaśnieniami. Uważajmy, bo poza przelotnym deszczem może zaskoczyć nas również popołudniowa burza. Taka sytuacja w Polsce północnej, na Pomorzu. W trakcie burz opady deszczu mogą być intensywne, do trzydziestu litrów, no a wiatr powieje w porywach do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Burze również mogą zdarzać się w Polsce południowej. Pozostajemy w napływie chłodniejszego, umiarkowanego powietrza z północnego zachodu. Jest to powietrze polarnomorskie, stąd wskazania na termometrach w najcieplejszym momencie dnia od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch stopni, a więc jak widzimy, nie ma upałów. Będziemy Państwa jeszcze dzisiaj w naszych wejściach pogodowych informować, jaka pogoda czeka nas na weekend i w kolejnych dniach. Do zobaczenia.